Lech Poznań na stulecie klubu mierzył się z Jagiellonią Białystok. Waga tego meczu początkowo nieco przerosła Lechitów. W pierwszej połowie widać było po nich nerwowość. Brakowało dokładności, spokoju w rozegraniu i przyspieszenia w odpowiednim momencie.
W pierwszej w miarę to dobrze wyglądało, jeśli chodzi o naszą organizację, jeśli chodzi o koncentrację, także zdawaliśmy sobie sprawę, że drużyna Lecha z pewnością przyspieszy grę w drugiej połowie, będą się starali strzelić tą bramkę, tak jak to zrobili. Także uczulałem swój zespół w przerwie na takie momenty.
Piłkarze Jagiellonii byli jednak bezradni wobec rozpędzonej lokomotywy Lecha Poznań. Na drugą połowę piłkarze Macieja Skorży wyszli zupełnie odmienieni. I wtedy zaczęły się prawdziwe obchody stulecia na boisku i na trybunach. O te na boisku pięknym golem po strzale z woleja zadbał Mikael Ishak.
Jakbym porównał pierwszą połowę rozegranie piłki, a drugą, no to zupełnie co innego. Ta pierwsza, ta bramka strzelona już dała nam trochę więcej spokoju i zawodnicy mogli pokazać swoje prawdziwe oblicze, bo w pierwszej połowie byliśmy trochę zdeprymowani chyba tym wszystkim i Jagiellonia też bardzo dobrze była ustawiona i tutaj z tym mieliśmy jakiś problem. Natomiast cieszę się z tej drugiej połowy, z tego, że zagraliśmy dobre fragmenty, trzy bramki po ciekawych akcjach.
Stres zrobił swoje, ale w drugiej połowie ta presja spadła z Lechitów jak kamień z serca. W drugiej części spotkania pojawił się też na boisku João Amaral i to on był autorem tego, co najlepsze w sobotnim meczu. Bramka i asysta na jego koncie i tak nie oddają wkładu Portugalczyka w to wyjątkowe zwycięstwo.
Na pewno João dzisiaj świetnie wykorzystał te przestrzenie, które mieliśmy wykorzystywać. Bardzo dobre wejście, bramka, asysta, no i dobrze wiemy, jaki sezon João rozgrywa i to jest nasz kluczowy zawodnik.
Wejście João dało nam taki impuls bardzo pozytywny. Znacznie więcej było ruchu w tej przedniej formacji. João jest typem zawodnika, który lubi iść w przestrzeń za linię obrony. Chcieliśmy to wykorzystać i świetnie, świetnie tą swoją rolę wykonał. Także naprawdę dzisiaj João był bardzo ważnym elementem naszego zwycięstwa.
Najpierw sam zdobył bramkę po asyście Kuby Kamińskiego, a potem idealnie wyłożył piłkę Dawidowi Kownackiemu, który ustalił wynik meczu na 3-0. Nie zawiedli piłkarze, nie zawiedli również kibice. Wypełnione po brzegi trybuny zbudowały atmosferę, którą sympatycy Lecha zapamiętają na długie lata.
Oh, it was fantastic, fantastic.
Tak, to było fantastyczne, fantastyczne. Zaczęło się już się wczorajszej nocy. Słyszeliśmy fajerwerki, dzisiaj rano widzieliśmy zdjęcia, nagrania. Mieliśmy świadomość, że jest to ważny dzień dla kibiców, dla klubu. Wtedy też staje się ważny dla nas. Dlatego jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi.
Radość w pełni uzasadniona. Lech wygrał na stulecie klubu, ale też zrównał się z drugim w tabeli Rakowem Częstochowa, który tylko zremisował z Legią Warszawa. Teraz przerwa reprezentacyjna. Kolejorz zagra dopiero 1 kwietnia ze Śląskiem Wrocław.